Nie wygląda to zbyt dobrze. My co prawda jedziemy bardziej gdzieś tu, ale miejmy nadzieję, że nas nie złapie. I dzień drugi w Rivie. Pogoda trochę gorsza, wieczorem ma w ogóle padać. My dzisiaj jedziemy na Tremalzo. I zostało nam tylko dwadzieścia pięć kilometrów podjazdu. Także już prawie, co nie? A tam właśnie ściągają żurawia, którego używają do budowy równoległej ścieżki do tej yy, Ponale, którą jedziemy. W dole będzie asfaltowa kilkanaście metrów, kilka metrów właściwie nad taflą jeziora. To też może być sztos, ale to pewnie dopiero w przyszłym roku. Już dojechaliśmy do końca szutru. Zaraz odbijamy, nie jedziemy w górę serpentynkami w stronę Ledro, tylko jedziemy dalej. Jak drugi raz z rzędu Ponale.
Wodospad.
Gdzie? O, jest i wodospad. To jak się podobało na Ponale drugi raz z rzędu?
Dzisiaj fajnie, bo jest mniej ludzi.
No i nawet jak się nie y, dronuje, to nawet całkiem szybko to idzie. Co nie?
Tak. Może nie ma słoneczka, ale też nie wieje.
To prawda, wczoraj strasznie wiało. No, odbicie to w stronę Pregasiny było sztosem, co?
No, przepięknie.
Się tak ładnie unosiło nad tą wodą. Tu jest tunel. Niestety zakaz rowerów. My i tak jedziemy w tą stronę. Ale dziwne jest to, że w niektórych tunelach tutaj można rowerem, w niektórych nie. Nie jest to chyba najbardziej czytelne. Tak naprawdę na pierwszy rzut oka nie mam pojęcia, jak do Lago di Ledro szosą można byłoby dojechać, bo chyba obydwa tunele są z zakazem rowerów. Podjazd do Pregasiny już za nami. Ładny, trochę alpejski klimacik. Przepiękna różnica poziomów, dużo wyżej niż ostatnio. Yy, więc te widoki na Lago di Garda przepiękne. No a teraz zaraz idziemy tam i zjeżdżamy z asfaltu, albo przynajmniej z głównego asfaltu i jedziemy dalej w stronę Tremalzo. Łagodny szuterek wychodzący z Pregasiny szybko zamienił się w dwukilometrowy fragment, który regularnie ma powyżej dwunastu procent nachylenia, ale za to widoki nieziemskie.
A tam w dole, pomiędzy drzewami, mamy Rivę del Gardę. Idziemy do góry. Co by nie mówić, podjazd na Tremalzo szutrem jest wymagający. Najpierw mieliśmy te strome fragmenty po szutrze, a teraz mamy strome fragmenty po takim górskim szlaku. Idealnym wręcz na zjazd M T B. Trochę mniej idealnym na podjazd gravelem, ale widoki po lewej za drzewami cały czas kapitalne. Troszkę wieje, ale za to jakie widoki. Jak się czujesz po pierwszej części podjazdu?
Źle. Ciężko było strasznie.
Ale za to jakie widoki. No ciężko było, to prawda. To jest takie jednak ala M T B, co?
Mhm. Gdzie jechać?
Nie wiem. Po długiej walce z kamienistymi ścieżkami wpadamy na jakiś troszkę bardziej szuterek. Także widzicie od razu trochę lepiej. Ale generalnie podjazd gravelem od tej strony to jest spore wyzwanie.
O, tutaj schrony z drewnem, z kibelkiem, z kominkiem. Tak to można spać, co? I jeszcze z takim widokiem. Na dyszkę do końca udało nam się zaliczyć poprawę warunków jazdy. Wreszcie jedziemy po jakimś fajnym szutrze, a nie po tych kamieniach co wcześniej. No i zobaczymy, czy to nam do samej przełęczy tak będzie wyglądało, czy może wrócimy znowu na jakieś kamerdolce. Wiele można o tym szlaku powiedzieć. Nie wiem, czy można powiedzieć, że nadaje się na gravela, ale jedno jest pewne, jest fenomenalnie widokowy. Całą tą dolinką sobie podjeżdżamy, jest super. Goni nas trochę deszcz, więc miejmy nadzieję, że zdążymy. Mamy jeszcze niecałe cztery i pół kilometra do końca podjazdu.
Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Nie wygląda to zbyt dobrze. My co prawda jedziemy bardziej gdzieś tu, ale miejmy nadzieję, że nas nie złapie. Jeszcze nie dojechaliśmy na koniec, ale to jest chyba ostatnie miejsce, w którym będzie ten widok. Także zaczyna kropić. Krótko podsumowując, absolutnie fenomenalny dzień na rowerze. Da się na gravelu, ale mimo wszystko wydaje mi się, że to nie jest podjazd na gravela. Przyjemniej będzie na M T B, nawet zwykłym, nie mówię tu już nawet o elektryku, ale na gravelu się da. Podjechaliśmy. Nie zjedziemy ani na tą stronę, ani też na stronę Limone szutrem, bo już nas trochę czas goni, mamy już szesnastą. Plus chmury nad nami są mało zachęcające, więc jedziemy asfaltem do Lago di Ledro. Ostatnie promienie słońca na dzisiaj. To było na tyle. Teraz tylko pytanie. Teraz pytanie jest nie czy zmokniemy, tylko jak bardzo. Już sama końcówka. Wychodzimy z tunelu, a tutaj śnieg. Całe szczęście nie jest go jakieś bardzo dużo. No i chyba tam zaraz się kończy. Ale super, tylko tego brakowało. I to chyba jest dokładnie ta góra, którą widząc na horyzoncie myśleliśmy, że nie, nie, tutaj nie jedziemy. My co prawda jedziemy bardziej gdzieś tu. Dawaj! Piątka.
Przebieramy się, a potem pogadamy. No i udało się. Prawie siedem godzin, prawie dwadzieścia sześć kilometrów, prawie siedem procent z wypłaszczeniem na jednej trzeciej, więc realnie dużo więcej. Jesteśmy. Zaraz jeszcze jakiś kawałek do samego asfaltowego Tremalzo i potem zobaczymy, co ma dla nas Dolina Ledro. Miejmy nadzieję, że nie deszcz. Już ubrani, ja mam na sobie jakieś pięć warstw. Oszukuję się trochę zjazdu. Ty ile?
Za dużo.
Piękny śnieg za nami. I w bardzo dużym skrócie, nie wiem, czy jeszcze będziemy coś dzisiaj kręcić, bo trochę nam się śpieszy, ale czy wjechać na Passo di Tremalzo? Tak. Czy wjechać na Passo di Tremalzo na gravelu w kwietniu od tej strony, a nie od tej? To już jest trochę inna kwestia i moim zdaniem warto byłoby się zastanowić, czy nie lepiej wziąć M T B jadąc tędy, albo po prostu podjechać szosą. Ale i tak było przepięknie, widoki były świetne. No i dwadzieścia pięć kilometrów trochę przerwanego zjazdami podjazdu, to było coś. A tobie? Jak się podobało?
To miał być podjazd, a u mnie to było głównie podejście. Ym, Także no trasa bardzo ciężka, ale za to widoki, no powiedzmy, że wynagradzały.
Jak widać. Dobra, my jedziemy. Widzimy się w Rivie. Cześć!
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board.